Nabożeństwo 15 czwartków ku czci świętej Rity, czwartek drugi. Ziemia rodzinna. Każdy kraj ma swoją historię. Każda ziemia nosi na sobie znamię Wszechmogącego, ponieważ wszystko jest dziełem Boga, który tworzy góry i stwarza wichry. Wywołuje jutrzenkę i ciemność. Stąpa po wyżynach ziemi. Ziemia jest matką, kolebką, naturalnym zewem dla wszystkich ludzi powołanych, by ziemię uprawiali i doglądali, aby dopełnić dzieła stworzenia. Dobrze, by droga świętej Rity była także geograficzna i ekologiczna, abyśmy lepiej zrozumieli historię tej ziemi, mentalność umbryjskiego ludu i znaczenie tej kultury tak odległej od naszej. Rita jest córką umbryjskiej ziemi o niepowtarzalnym krajobrazie, określanym jako włoska Galilea. Religijność tej świętej rodzi się z humusu umbryjskiej duszy naznaczonej autentyczną kontemplacją. Zielona Umbria, ziemia świętych. Tak mówią o niej historia i folklor. Tak mówią o niej historia i folklor i w ten sposób przeszłość żyła w pięknych tradycjach, będących okruchami włoskiej kultury. Człowiek cywilizacji przemysłowej żyjący w udręce i dobrobycie technologii, która razem z bogactwem wybudowała ziemską siedzibę zatrutą ludzkim egoizmem, powinien naśladować mądrość człowieka biblijnego, żywiącego dla Matki Ziemi głęboki szacunek. W czasach Rity Kasia była punktem odniesienia w życiu średniowiecznych środkowych Włoch. Była mostem łączącym południe z północą i czerpała kulturowe, społeczne i handlowe korzyści z położenia przy szlaku komunikacyjnym biegnącym wzdłuż apenińskich grzbietów. Dwie dusze Republiki Kashi, religijna i społeczno-polityczna, upamiętnione zostały przez ruiny eremów i wież strażniczych, które dziś jeszcze dają się oglądać niczym niemi świadkowie wielkiej dobroci i wielkiej przemocy. W samotnych dolinach i na słonecznych wzgórzach pośród zielonej roślinności kwitną pozostałości klasztorów. Były one niegdyś małymi chorebami, krzewami płonącymi, w których ludzie spędzali swoje dni na ascetycznym praktykowaniu mądrości krzyża. Jednak terytorium Kashi usiane jest także murami obronnymi i wieżami strażniczymi, z otworami strzelniczymi, przez które straże śledziły ruchy wrogów i osób podejrzanych. Dzisiaj nie ma już zbitych traktów, gdyż przemieniono je w nowoczesne i szybkie szlaki pielgrzymie. Wieże stanowią ubogie wspomnienia. Kashia nie ma już murów obronnych, ale stała się miastem położonym na górze, małym duchowym rozdrożem, latarnią, której nie można ukryć.
Wspominając czasy świętej Rity, nie mamy zamiaru zrobić wycieczki tylko turystycznej. Nie chcemy także powoływać komisji z prawem osądzania historii. Chcemy być pielgrzymami podziwiającymi łagodną i mądrą rękę Boga, który z mocą kieruje biegiem historii. Rita żyła w tym świecie jako duchowa córka Eremów, ale także jako ofiara przemocy wież. Żyła jak snop światła, aby urzeczywistnić program życia chrześcijańskiego nakreślony przez świętego Pawła. Abyście się stali bez zarzutu i bez winy, jako nienaganne dzieci Boże pośród narodu zepsutego i przewrotnego. Między nimi jawicie się jako źródła światła w świecie. W świecie składającym się zarówno z dobra, jak i zła, powinniśmy widzieć winnicę pańską, w której wielkie dusze posiały dobre nasienie Słowa Bożego. Mówiąc o Umbrii, wszyscy mają na myśli ziemię Franciszka i Benedykta, ziemię franciszkańską i benedyktyńską. W obecnym itinerarium świętej Rity pragniemy przypomnieć, że mały skrawek mistycznej ziemi umbryjskiej jest także augustiański. Modlitwa. W wielkiej świątyni stworzenia Ty, o Panie, umieściłeś człowieka, aby ją uprawiał, by zachować piękno świata i aby ziemia była domem i ojczyzną każdego człowieka. Tymczasem źródła wszelkiego życia są zatruwane, a ziemia pustoszeje. Spraw, o Panie, aby człowiek naszej cywilizacji zrozumiał, że aby ocalić ludzkość, musi ocalić ziemię, wyzbywając się swego egoizmu i przyjąć wartości przewyższające wszelkie bogactwo, aby pojął, że można się cieszyć zapachem i pięknem kwiatu, nie zrywając go, ponieważ jest dobrem wszystkich. Obdarz nas, o Panie, sercem Rity, sercem wiecznego dziecka, którym podziwiała wielkość stworzenia, w urzekającym majestatem pięknych gór. Sławiła Twoje imię w mistycznym milczeniu skały, witając na modlitwie świty i zwierzchy nad Umbrią. Dozwól, o Panie, aby człowiek, mała cząstka stworzenia, mógł wysławiać Cię w świecie na powrót w pięknym i dobrym, jak ów świat, który wyszedł z mocy i mądrości Twoich rąk na początku czasów. Amen.